Szkoda, że ja nie wzięłam tego od nas z mieszkania.
Celem naszego spotkania jest popularyzacja przede wszystkim i poinformowanie Państwa o e, działaniu naszej partii, naszym, naszych celach. Co my jako e, partia prawicowa chcemy w tych wyborach zrobić, osiągnąć i nie tylko w tych wyborach, również po wyborach. E, ponieważ na wstępie od razu chcę powiedzieć to, co dzisiaj powiedziałem w telewizji e, Opole. Te wybory wcale nie są tylko wyborami do Parlamentu Europejskiego. W mojej ocenie są to przede wszystkim wybory o, z zapytaniem o Polskę. Co dalej z Polską będzie? Widzimy pewne ożywienie tutaj obywatelskie, poparcie dla naszych ideałów e, własności, równości, sprawiedliwości i wolności obywatelskiej, których czujemy, że nie mamy. Czujemy się, ja osobiście, jako e, obywatel e, drugiej kategorii, jako cudzoziemiec we własnym kraju. Tak dalej być nie może. W związku z tym myślimy, że te wybory dadzą jakiś impuls do jakichś zmian, że powoli zaczniemy się dobijać do władzy w Polsce, nie w Brukseli, aby ten zły stan zmieniać. I taki też cel przynajmniej my tu w Opolu sobie założyliśmy, żeby zdobyć jak najwięcej e, sympatyków, najwięcej ludzi, e, którzy na nas zagłosują, poprą e, w jakikolwiek sposób, e, darowizną, dobrym słowem, e, pracą przy zbieraniu podpisów, e, popularyzowaniem naszych programów i idei wśród swoich znajomych. To wszystko jest ważne. Każdy człowiek dla nas jest bardzo ważny i istotny. Dlatego po prostu robimy to, co robimy. Każdy kandydat ma obowiązek, jeśli chce w ogóle się uważać za kandydata, spotykać się z wyborcami. I cieszę się, że mogliśmy się tu z Państwem spotkać i w jakiś sposób zaprezentować. Teraz obok mnie stoi szanowna moja koleżanka na liście numer siedem, pani Karina Kawka z, z, z naszego województwa. I jest jeszcze trzeci nasz kolega, on tu jest nieobecny w tej chwili, z Ozimka, przedsiębiorca pan Łukasz Szewczyk. Powiemy parę zdań o sobie, potem przedstawię, jaka jest nasza ocena dotychczasowego działania Unii Europejskiej, którą tak się wszyscy zachwycają, że o mało się, ja nie wiem co nie zrobią, co to, co to nam Unia takiego nie dała. Ja Państwu przeczytam, co nam Unia rzeczywiście dała.
Znowu tutaj wtrącę to dzisiaj w telewizji. Jak ognia wszyscy z P O, z PiSu, wszyscy unikają tematu jakichkolwiek konkretów. Ile pieniędzy daliśmy, wydali, co konkretnie, nie ma w ogóle o tym mowy. Lepiej, a prowadzący robią wszystko tak, żeby tych tematów nie poruszać. A więc tylko biją wszyscy pianę ogólną, żebyśmy się wszyscy kochali. Oczywiście, tak to wygląda. No to ja powiem krótko, pani Karina ustąpię, parę słów o sobie powie.
Po tym przemówieniu brawo, brawo.
O!
Ja niestety nie mam takich zdolności jak, jak kolega, jak pan Ireneusz, tak, takich zdolności mówczych.
Bardzo słuszna.
Ale co mogę powiedzieć? Nazywam się Karina Kawka i pochodzę tutaj z województwa opolskiego, z Podnysy. Skończyłam dziennikarstwo z specjalizacją Public Relations, ale nie pracuję jako dziennikarka w każdym razie. No i studiuję również teraz administrację i pracuję. Co bym chciała powiedzieć? Po co idziemy do wyborów? Po co idziemy do Unii Europejskiej? Nie wiem, czy Państwo wiecie, jesteśmy partią eurosceptyczną.
Do Unii stracimy, przepraszam.
Po co, po co idziemy do Unii? Po co partia uniosceptyczna idzie do Parlamentu Europejskiego? Nie wiem, czy Państwo wiecie. Idziemy tam przede wszystkim po to, żeby wyśmiewać absurdy, jakie nam w tej chwili serwuje Unia Europejska.
Tak jest.
I co bym chciała dodać? Chciałabym powiedzieć, że w mojej opinii e, mamy taki podział ponoć na, na scenie politycznej. Jest prawica, jest lewica. Ja bym powiedziała troszkę inaczej. Nie mamy prawicy, nie mamy lewicy. E, podzieliłabym ludzi na państwowców, czyli na ludzi, którzy oczekują od państwa i w tej chwili od Unii Europejskiej takiej opieki, ale jakim kosztem? Kosztem wolności. I na wolnościowców, czyli na ludzi, którzy sami chcą o sobie decydować. I my właśnie, Nowa Prawica, jesteśmy taką partią. My chcemy sami o sobie decydować, ponieważ sami wiemy, czego, czego nam potrzeba i nie oczekujemy pomocy ze strony państwa, tak? To przede wszystkim.
Ja jestem, proszę Państwa, podpułkownikiem rezerwy Wojska Polskiego. Przesłużyłem całe życie zawodowe w Wojsku Polskim. Do dziewięćdziesiątego czwartego roku w Żaganiu daleko, w wojskach pancernych. Potem przeniesiono mnie do Opola, do nowo tworzonej obrony terytorialnej. Myślałem, że się rozwinie z tego brygada, bo tak się nazywała. Ale niestety, jak wstąpiliśmy do NATO w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, tak stwierdzili, że nic im nie jest potrzebne. Żadna obrona terytorialna, ani nic. Bo mają obronę od Amerykanów, piętnastu tam przyjedzie i to załatwi sprawę. W związku z tym w dwa tysiące czwartym roku znalazłem się, tak jak tysiące innych wyszkolonych żołnierzy, na emeryturze. Nie powiem, żeby mi krzywdę zrobiono, ale nie sądzę, żeby Polska na tym wygrała. I takim sposobem jestem zmuszony obserwować w telewizji panów Tusków, innych, którzy po prostu zdania do, do rzeczy nie powiedzieli w życiu i od nich nie usłyszałem. W związku z tym y, tutaj stoję, bo już mam tego dosyć. Nie oglądam, nie słucham, po prostu mam odruchy wymiotne. Jak słucham tych wszystkich panów i panie, którzy opowiadają takie rzeczy, że po prostu uszy więdną. Można domniemywać jedno, scenariusz jest taki, że Rosja będzie po kawałku czasowo wyciągać te poszczególne ziemie z lewobrzeżnej Ukrainy. Ta, tam, gdzie są po prostu Rosjanie.
Bardzo dobrze.
Będzie wyciągać.
Bo tak będzie. Bo tak będzie.
Oni tam będzie nasyłać swoich ludzi, żeby inicjować e, oczywiście miejscowe rozruchy, jakieś tam autonomiczne państwa i stopniowo, nie naraz, bo ona nie jest głupia, tam są mądrzy ludzie, e, nie tak jak u nas w Warszawie.
A czy Rosja czasem do trzeciej wojny
A ten też wyjebał, kurwa, z pytaniem, kurwa, o Ukrainie, kurwa, i nas Polska interesuje.
Nie, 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 nie będzie żadnej wojny.
światowej nie, nie będzie?
Żadnej wojny nie będzie. Żadnej wojny, bo, bo żeby była wojna, proszę pana, muszą być przeciwnicy. A my, Polska, ani tak zwana Unia Europejska nie jest żadnym przeciwnikiem. Oni nie mają z kim walczyć. Więc żadnej wojny nie będzie. Gdyby oni zechcieli, to w ciągu trzech dni opanują całą Polskę. Wystarczy, że w Warszawie wysiądą, wysadzą tam porządny desant, wprowadzą za rękę jakiś, yy, nazwijmy ich umownie, towarzysza Gierka i Jaruzelskiego, innych tam oczywiście nazywam, i powiedzą, że to jest władza polska i wszyscy to zaakceptują. I, i po zabawie, nawet wojskami nie muszą wchodzić. Unia nic nie powie, Ameryka nic nie powie i na tym by się skończyło. Więc, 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 więc takie są realia.
Dziękuję uprzejmie bardzo.
To, że w telewizji mówią co innego, panowie, nie wierzcie im, bo po prostu bujają w obłokach po to, żeby nas trzymać o tak za twarz i straszyć, i grozić, i, i jeszcze swoją osobę podnosić. Wyjątkowo niebezpieczny człowiek to jest nasz minister spraw zagranicznych. Wyjątkowo groźny, bo jakby się coś zakurzyło, to on pierwszy do Londynu odleci, bo jest obywatelem angielskim i nas tu zostawi. Tak jak minister Beck w trzydziestym dziewiątym roku. Jak, jak Niemcy weszli do Polski, to oni przez Zaleszczyki uciekli do Rumunii.
Czyli nie ma się czego lękać.
Nie, nie, absolutnie nie.
A, a gdzie Tusk odleci?
No, do, do niego to pytanie, ja nie wiem.
Do Angelę!
Może...
<laughs> Angela Merkel!
O, prawdopodobnie.
Angela Merkel.
Mówiliście pojedynczo, to y, pojedynczo to y,
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Dobrze, proszę Państwa, to, to tyle było dygresji. Może wejdziemy o tej Unii teraz pogadamy. Ja powiem tylko krótko. Popatrzcie, e, jakie były ceny? Ceny, bo to jest istotne. Za co płacimy?
Wiem.
Jak żyjemy? Nie ma nic
To wiemy, bo za granicą pracujemy.
nie, nie ma nic ważniejszego na tym, na tym naszym ziemskim padole, jak żyjemy w porywach do siedemdziesięciu lat, od tego jak żyjemy.
Czemu za granicą, a nie tu?
Po co mamy cierpieć i po prostu chorować, nie dojadać, głodować, jak możemy żyć dobrze.
I tak, w dwa tysiące czwartym roku cena metra kwadratowego mieszkania kosztowała dwa tysiące pięćset złotych. Obecnie cztery tysiące dwieście.
sto procent.
Cena gruntów rolnych jeden hektar cztery tysiące sześćset, a obecnie dwadzieścia pięć tysięcy. Litr benzyny trzy przecinek dwa kosztowało, a teraz pięć trzydzieści pięć. Olej napędowy dwa przecinek osiem, a teraz pięć czterdzieści pięć.
pięć sześćdziesiąt pięć.
O, no!
Tankowałem dzisiaj.
Teraz gaz ziemny złoty pięćdziesiąt kosztował. Teraz kosztuje dwa sześćdziesiąt sześć. Woda i odprowadzenie ścieków w Czeladzi siedem złotych osiemdziesiąt dwa, a obecnie dwanaście. Chleb złotówka i trzydzieści groszy, obecnie cztery złote średnio. Wołowina jedenaście złotych było, teraz dwadzieścia dziewięć. Mleko złotówka trzy grosze, trzydzieści groszy, teraz trzy dwadzieścia. Kostka masła, jajka, mąka, ziemniaki, schab, ser i tak dalej. Wszystko, już nie będę czytał. Odpuśćmy sobie to.
Najlepsze jest to, że rząd jest z tego dumny.
Ceny idą tak.
Dlatego brawo, brawo za te wysokie ceny.
Tylko rząd.
I to są efekty.
Rząd czy nie rząd?
Tak, za dupy rząd.
I to są efekty Unii. Unii. Unia nakazuje taką wysoką akcyzę, Unia likwiduje y, połów y, rybaków, z, zabiera im pracę, Unia narzuca, ile mamy y, stali wyprodukować, ile węgla wydobyć.
I nie każe wędzić nawet, nie każe wędzić kiełbas.
Kiełbasy nie wolno wędzić, świń nie wolno bić, po prostu jeden wielki skandal. Co się dzieje? I oni uważają, że jest dobrze. Druga sprawa, proszę Państwa. E, y, to są ceny.
Gdzie jest pan Weźcie go, proszę.
Teraz płace. Płace. Proszę Państwa, płace średnie e, w gospodarce podają, znaczy w ogóle średnią pracę w Polsce na cztery ileś tam tysięcy. I kiedy to jest oczywisty nonsens, bo y, płace y, w gospodarce, y, tam gdzie się produkuje, y, średnio wynoszą tysiąc pięćset złotych miesięcznie. I to od ośmiu lat. Ani złotówki w górę nie idą, bo moja żona pracuje na produkcji. Płace rosną u polityków i u urzędników. Tam jest wzrost pracy, płacy. I podwyższa tą średnią, statystykę i tak dalej. Generalnie ludzie biednieją z dnia na dzień. Przypomnijcie sobie, idziemy do sklepu z koszykiem rok temu, w tym roku co kupujemy? pięćdziesiąt złotych to jest reklamówka taka o, i co to ma być? Drożeje wszystko, drożyzna, coraz gorsze jakościowe są usługi i tak dalej, i tak dalej. To jest efekt działania rządu Tuska, Kaczyńskiego i wszystkich po kolei od dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
Czyli mamy w Polsce podwójne dno, tak?
Cicho, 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 cicho.
Jedne płace idą do góry,
Nie, nie
Teraz
Bo,
Nie?
A drugie idą na dół.
Nie.
Boguś, niech, ale niech pan, niech, niech się wypowie.
Mamy krótko. Ceny unijne, a wypłaty polskie.
Niech się wypowie, niech mówi, niech, niech pan mówi.
Ale to trzeba jeszcze dodać, bo bezrobocie spadło, tak?
Boguś, halo, niech pan mówi do bólu, jak się wygada, a później
Jak wchodziliśmy do Unii Europejskiej, to bezrobocie było na poziomie dziewiętnastu procent. Teraz niby jest czternaście, tak? Ale dlaczego jest to czternaście? Dlaczego o te pięć procent nam spadło? Przecież dwa miliony Polaków wyjechało za granicę.
Bo dwa miliony wyjechało.
Jeżeli my mamy stosować taką politykę, no to to jest coś nie tak.
Mówią, że trzy nawet. Mówią, że trzy.
To przede wszystkim. No i...
I dwa dzisiaj byli, gro Polaków wyjechało.
A nikt nie policzył
Trzy.
Proszę pana, ja zadam, y, prze, y, przepraszam, ja zadam podstawowe pytanie.
gdzie tych
Dobra.
Kłaniam się, Darek. Podstawowe pytanie zadam takie. Proszę pana, co y, mówi pan tak? Powiedział pan przed chwilą tak, y, że y, to są rządy Tuska, to są rządy Kaczyńskiego, to są innych pan nazwisk nie użył. Proszę mi powiedzieć, bo jak ja długo żyję na tym świecie, na tym świecie, to obietnic ludzi różnych to słyszałem tyle, jak długo żyję.
A ile pan siedzi na tym świecie?
Czym, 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 czym będą się różniły rządy państwa, jak państwo wejdą do tego Parlamentu Europejskiego, czym one będą się różniły? Czy pan jest w stanie powiedzieć, że pan ma taką siłę przebicia, żeby pan
Ale czy według pana jakikolwiek polski europarlamentarzysta coś załatwił?
Brukselę, żeby pan, żeby pan Brukselę, żeby pan Brukselę przekonał w zdaniu Polaków, że to jest źle, że to jest źle, że to jest źle, że kiełbasę trzeba wędzić zamiast ją malować?
Przekonał.
Już odpowiadać? Już odpowiadam. Też dużo wątków pan tu zadał. Po pierwsze, nie będziemy nikogo przebijać, bo nie, nie mamy takiej głowy, żeby przebijać. Ale już powiedziałem na samym wstępie, chcemy po prostu pokazywać inny świat, inne filozofie myślenia, rządzenia. Po pierwsze, my nie, w Parlamencie Europejskim nikt niczego nie załatwia. To jest takie gremium siedemset sześćdziesiąt ludzi z całej Europy, pięćdziesiąt jeden z Polski i gadają. Biją pianę, że podoba im się to, podoba im się tamto, nie podoba im się to i tak dalej. Oni tam po prostu niczego nie załatwiają, niczego nie uchwalają. Uchwalają szefowie rządów i uchwalają komisarze europejscy. Lewandowski, Barroso i inni mafiozi. Oni siadają, o tak jak tu w tej chwili, przy trunku i ustalają. Ci dostaną tyle, ci dostaną tyle, a na końcu Merkel mówi nie, nie, nein, my zrobimy tak. I tak to się odbywa. Dzielą pieniądze, dzielą wpływy i na najbliższy okres czasu ustalają oni. W Parlamencie Europejskim można wyjść i po prostu ich wyśmiać, opyskować, yy, albo przytaknąć, pochwalić, co pan zechce. Ale nic konkretnego pan tam nie zrobi. I my tam nie idziemy nic konkretnego robić. My tylko idziemy po to, żeby po prostu pokazać panu, Panu, tym wszystkim innym ludziom, którzy tego nie widzieli, że, że to jest nieprawda, że kłamią, że oszukują.
Nie piany bić.
I inaczej można żyć. Można żyć prosto. Można wybrać sobie, tak jak pan mówi, kiełbasę malowaną, surową. W ogóle można nie brać kiełbasy, ale ma pan wybór. W tej chwili pan nie ma wyboru. Sobie wędzić nie może. I o to nam chodzi. Rozumie pan? My nie dajemy ludziom ryby. Chcemy dać ludziom wędkę, żeby sobie potrafili tą rybę złowić. Jak nie będzie fajny łapa, to będzie głodny i nie złowi. Ale większość się natychmiast nauczy łowić. Natura człowieka jest taka, że się błyskawicznie przystosowuje i jest aktywny i konkuruje. I to jest motor postępu od zawsze, jak człowiek tylko się wyprostował i zaczął chodzić prosto jak człowiek rozumu. Nie to, że Unia demoralizuje wszystkich po kolei, dając im za darmo pieniądze. Po uważaniu, bo temu da, a tamtym nie da. No jakie podstawy? Dlaczego? Jak? Co to za sprawiedliwość? No i jak tak można? Wymyślać sobie. To komuna ustalała, że temu dyrektorowi damy, a ten pyskował, temu nie da. Dokładnie jak było w komunie, w Radzie Wzajemnej Pomocy Gospodarczej z Moskwy. Ustalali, że ros- rosyjskie czy tam radzieckie stocznie będą robić okręty wojenne, a Polacy robią im handlowe. Nieważne, czy nam się to opłaca, czy nie. Robiliśmy potężny ten, że stal wytapiamy my. Do widzenia, robimy. Żywność Polska robiła i rozsyłała na cały K D R, na Kubę, do Rosji, wszędzie. Co robią ci? To samo robią. Jacyś inni są? Ustalają. Ile, że polscy rybacy nie mogą łowić dorsza. Iluż tam ludzi zbankrutowało i nie ma co z sobą zrobić. Chodzą na bezrobocie. Nie mówiąc o stoczniach, nie mówiąc o hutach, nie mówiąc o górnikach, co się dzieje. Siedzimy na węglu, moglibyśmy darmowy prąd mieć wręcz. I co? Nie mówiąc o Opolu, że mamy tutaj elektrownię, a płacimy do Krakowa, do Tauronu. To jest gospodarka? Jeśli się dostanę, to, to taka jest zasada w K N P. Prezes to samo powiedział, że jeśli się dostaniemy, to zarobione pieniądze przeznaczamy na działalność partyjną. Po to, po to, żeby po prostu założyć biura poselskie, zatrudnić ludzi w tych biurach i rozpocząć poważną działalność o zdobycie władzy w Polsce. Po to idziemy i żeby to po prostu tak wykorzystać.
Część zarobionych pieniędzy, bo trzeba dolatywać, trzeba przyjechać.
Nie na nasze prywatne cele osobiste, dla mojej żony, dzieci i tak dalej, i tak dalej, tylko żeby zatrudnić ludzi do biur poselskich i po prostu robić dalszą działalność, żeby zdobyć, żeby, żeby są fundusze, po prostu dostaję tam, już nie pamiętam ile, mnóstwo pieniędzy.
A na to są dodatkowe fundusze.
Na tym polega koncepcja nowej prawicy szkolnictwa, że lepiej mieć wykształconych porządnie jeden procent obywateli, a nie pięćdziesiąt procent z dyplomami, a z wiedzy zero. I nie da się zadekretować poziomu szkół. Nie da się. Po prostu ona musi się rynkowo wykształcić. Nikt, nikt, nikt nie zadekretuje ani nie ma pomysłu na to. Niech pan nie wierzy w takie rzeczy, że funkcjonuje coś takiego jak pomysł na co. Pomysł to ma tylko przedsiębiorca. Tylko on ma pomysł. Jeśli się uda na rynku mu sprzedać towar albo usługę, to znaczy, że pomysł był dobry. Jeśli ludzie będą walić do tej szkoły i będzie y, po prostu mogła sobie podnieść czesne, bo taki ma ten, że jest wysoko notowana, y, y, prawda, to ta szkoła przetrwa całe stulecia. A taka szkoła, która będzie kształcić jakichś tam zbyciarzy, którzy potem powiedzą wszystkim dookoła, że nic nie mogą sobie zrobić, to upadnie. I taka jest nasza koncepcja. No, Tylko i wyłącznie.
Rodzice płacą ubezpieczenie na mnie. Mój szef płaci na mnie ubezpieczenie. Płacimy podatki na szpitale, a ja nie mogę iść do dentysty, bo mnie nie stać.
Dla... Dlatego pytam, pytam pana, jak to jest, no.
Jeżeli dentysta będzie prywatny, to oczywiście yy, no, usługa dentystyczna będzie dużo tańsza.
Nie do mnie, do pana, no. Oczywiście.
Nie będzie układów, będzie konkurencja.
No bo ze szpitali prywatnych zrobili dyskoteki.
Ale jak dentysta będzie głodny, to za dziesięć złotych wyrwie zęba albo go naprawi.
Tak jest.
Ale dlaczego on nie może sobie na ty za dziesięć złotych pozwolić? Bo jest tak duży podatek, że to jest tak drogie, bo taki premier Tusk bierze nasze pieniądze w podatkach i nas nie stać.
Brawo, młody człowieku, brawo, brawo. Wyrwanie zęba i, i leczenie powinno być darmowe.
Każdy mówi, każdy mówi, że przedsiębiorcy trzepią na nas kasę, a,
To jest to właśnie. Panowie, o to chodziło.
Tak jest.
a prawda jest taka, że przedsiębiorca chce zrobić taniej, tylko on nie może.
K N P wychodzi z zasady, że nie wolno po bolszewicku patrzeć do kieszeni sąsiada. Co on ma, za co zarabia i tak dalej. To jest sprawa każdego człowieka, jak żyje, jak pracuje, jak zarabia i tak dalej. Byle uczciwie. Tylko tak. Sprawa druga. Branie pieniędzy za publiczny urząd. W Stanach Zjednoczonych jest zwyczaj, że urzędy są od gminy począwszy do Senatu, nie wiem jak w tej chwili, ale są bezpłatne. Ci radni i senatorowie otrzymują pieniądze na prowadzenie biur i tą działalność publiczną. I ja się z tym zgadzam, bo nie mogę dopłacać do publicznej działalności.
Natomiast u nas, u nas jest tak, że jest to żerowisko. Kraj, naród jest żerowiskiem dla tej y, y, klasy próżniaczej, która siedzi przez pięćdziesiąt lat w stołku i zgarnia za każdym wyborach y, stanowisko i żyje z ludzi. Dlaczego? Teraz, teraz dlaczego tak się dzieje? Pan zadał zasadnicze pytanie. Dlaczego tak się dzieje? Ano tak się dzieje, że tych ludzi, którzy mogą zrzucić tych mądrali, jest za mało. No po prostu. Musi być nas więcej. I musimy ich przegłosować. Bo wyjść na ulicę i zamordować, to my odrzucamy taki wariant rewolucji bolszewickiej, czy francuskiej, czy tego wariactwa w Kijowie. Odrzucamy całkowicie, bezdyskusyjnie. Takie po prostu działania y, są niedopuszczalne i przemoc fizyczna jest całkowicie zabroniona w Kongresie Nowej Prawicy, w ogóle y, filozofii y, y, prawicowej, prawdziwej, a nie tej wiadomej. I, I to jest to. A więc musimy być mocni. Jak musimy być mocni? To się nie zrobi jutro. My wyjdziemy stąd i będziemy mocni. Chcemy stopniowo, etap po etapie, najpierw w Opolu, potem w Sejmie i stopniowo po prostu odzyskać wolność. Bo w tej chwili panują nad nami takie typy spod ciemnych gwiazd jak Barroso, to jest maoista, przecież on jest miłośnik Mao Tse-tunga. Ja, jakieś tam terroryści, którzy w Czerwonych Brygadach działali we Włoszech, ten, ci z zachodu i tak dalej. To jest to pokolenie kontrkultury z sześćdziesiątego ósmego roku. Pamiętacie Państwo tych hipisów, tych Baader-Meinhof zamordowali Schleichera w Niemczech, przemysłowca. Czerwone Brygady zamordowały we Włoszech Aldo Moro. No po prostu banda, banda szaleńców, wariatów. Oni dzisiaj doszli do władzy w Unii Europejskiej, w tych komisjach. Tą władzę trzeba odzyskać. Odzyskać zwyczajnie głosując. Ja osobiście, gdybym się dostał do ratusza, do rady, rezygnuję z diety. Naprawdę. Tylko tyle, ile mi potrzebne, żeby prowadzić działalność w ratuszu. Po co mi? Tak jak pan mówi. W Sejmie to samo, ale musi być ta zapłata za prowadzenie działalności. To jest taka sprawa. I zadekretować się tego nie da. Ja za moich kolegów w kongresie jestem pewien, bo my do wszystkiego, co robimy, dopłacamy z własnych kieszeni. Sami widzicie, oni wszystko kradną, te, te plakaty, te banery, to wszystko. To z naszych pieniędzy mają. Bezwstydnie po prostu swoje twarze, jaki ci inni. To przecież patrzeć nie można, to za nasze pieniądze oni się wieszą.
I proszę pana, i bardzo bym pana prosił, żeby to, co pan mówi,
A ja nie żałuję, ja bym jeszcze i dołożył dwadzieścia.
że to, co pan mówi, żeby to nie było czczą mową, tak jak wszyscy mówili do tej pory.
Będzie.
Wierzę panu.
To, to, to
Ja się pod tym podpisałem i ufam w to, że będzie inaczej.
będzie. Powoli.